Jesteśmy tutaj przez zupełny i absolutny przypadek, całkowicie spontaniczna wyprawa. Tak jak mówię, zamiast Złotej Góry chcieliśmy coś nagrać. Puszcza Bieniszewska. Jesteśmy tu pierwszy raz w życiu. Podobno jest tu jakiś klasztor, który funkcjonuje, działa na górce. Zapytaliśmy kogoś, kogo spotkaliśmy na parkingu. Powiedział, że trzeba iść właśnie tą drogą. No i idziemy. Widzę jakieś pierwsze znaki, chyba widzę jakąś kapliczkę. Sam jestem bardzo ciekaw, co tutaj jest. Na północ od Konina Puszcza Bieniszewska. Jechaliśmy od Konina dosłownie dziesięć minut za tym pierwszym takim dużym jeziorem, ale jeszcze przed kopalniami, bo jeszcze wybieraliśmy się do kopalni, być może także przy okazji ją pokażemy. Jest tam podobno jakiś punkt widokowy.
To jest taka studnia, gdzie trzeba siedem razy ją okrążyć i wtedy z, i wtedy nie, i wtedy się znajdzie męża albo żona.
I będziemy bogaci. To my nie musimy szukać już.
<laughs> Nie, no tego nie, tego nie dawaj. <laughs>
<laughs> Zobaczcie, wszystko jest tutaj przy tej studni i w tym lesie powalone. To jest rezerwat, tutaj nic się nie rusza. Jak coś spadnie, to sobie leży i obrasta mchem. Coś wspaniałego. Studnia Barnaby. Jesteśmy,
Tutaj jest napisane, że e, znajduje się w niej uzdrawiająca woda.
ale to trzeba by sięgnąć, a wszystko jest raczej tutaj przykryte. Ta woda jest dość mętna, nie wygląda jakby można była. Zobacz, jaki, jaki, zobaczcie, jaki piękny kamienny krzyż. Coś takiego widzę w ogóle pierwszy raz. Z kamieni, połączone jakimś cementem.
W ogóle ten rejon chyba słynie z e, dużej, tak, z dużej ilości kamieni.
Kamieni. Tak, spotkaliśmy po drodze, jadąc na Złotą Górę, spotkaliśmy mnóstwo, mnóstwo zakładów kamieniarskich. Ciekawe, czy coś jest na rzeczy. Musimy to jakoś sprawdzić, czy tutaj po prostu jest tych kamieni więcej, o co, o co tutaj chodzi.
Tutaj się to otwiera i w środku jest ta woda.
I nawet ktoś wrzucał monety.
Chodź, weźmiemy trochę tej wody, to się uzdrowimy.
No to weź.
Albo weźmiemy trochę dla bliskich.
Tak.
A ja się piję? Czy co?
Ale ta jest czysta.
Ale jest naprawdę źródełko, zobacz.
Mhm.
Faktycznie. Chodź, Jacek, muszę cię trochę też nią przemyć.
No daj. Dziękuję. Bardzo fajne miejsce. Od głównej drogi dosłownie, no nie wiem, siedemdziesiąt metrów, fajną, wijącą się ścieżynką i mamy takie oto źródło Barnaby. Trzeba tutaj to podnieść, jest to bardzo łatwe, chociaż ja na to nie wpadłem, ale, ale, ale dobrze, że ty wpadłaś.
Ja wszędzie zajrzę, gdzie nie można.
A tutaj zobaczcie, wokół ta woda już jest taka mocno omszała, brudna, taka dla zwierząt może dzikich, ale raczej nie dla ludzi. Natomiast jak sięgniecie po tą klapę, no to jak najbardziej myślę, że nawet można się napić, chociaż tego nie wiem na sto procent. Jesteśmy tutaj pierwszy raz. Ta puszcza to jest dla nas jedna wielka niespodzianka. Kompletnie nie planowaliśmy tego, tego miejsca, wizyty tutaj. Natomiast już nam się tutaj bardzo podoba. Zobaczcie, jaki uroczy mostek prowadzący. Tu jest mostek od tej głównej ścieżki, a tutaj jest to źródełko. Wokół powalone drzewa wszędzie. I widzę kolejny mostek. Myślę, że będzie to mostek nad tym strumyczkiem, takim pozarastanym, który wypływa z tej studni. I dalej jest już, dalej jest już chyba koniec trasy. Tak, po prostu robimy wętelkę. O, to jest kolejna niespodzianka. To jest kolejna niespodzianka.
Zwróć uwagę, że tam jest...
Super tu jest, zostajemy tutaj.
Ta, ale zwróć uwagę, że tam jest lód.
Gdzie?
No zobacz.
A jest, rzeczywiście. No tak, bo dzisiaj było zimno, około zera w nocy, więc zamarzło. Taki, taki młyn napędzany strumieniem. Super sprawa. Tu macie sopelek. O, dowód na to, że jest dość zimno. I tak sobie tutaj to źródełko spływa na dół. Trochę się czuję jak w Górach Bardzkich. Wprawdzie tam nie ma takiego, w samym Bardzie nie ma takiego młyna, ale jest podobne źródełko. I tak jak mówiłaś, tam akurat chyba trzykrotnie trzeba okrążyć kaplicę, w którym bije to źródełko lodowate, żeby być chyba szczęśliwym i bogatym. No my nie musimy. Mała poprawka, wyczytaliśmy w międzyczasie, że to nie jest młyn, tylko młyńskie koło. Rzeczywiście mój błąd, już się poprawiam. Super, naprawdę super, świetne, świetne miejsce. Nie wiedziałem, że takie e, fajne atrakcje są w tej niewielkiej puszczy na północ od Konina. Ale to nie koniec, wędrujemy dalej zobaczyć tutejszy klasztor.
Tam jest wejście, dosłownie dwadzieścia metrów dalej, a tu jest wyjście. Można iść jedną drogą, można iść drugą, w jedną stronę, można iść w drugą stronę. W sumie ta taka ścieżynka do studni Barnaby to może dwieście metrów, ale jakie atrakcje nagromadzone na niewielkim obszarze. Tutaj tam w tle widać jeszcze to miejsce, gdzie jest młyn, gdzie jest koło młyńskie. No i takie tereny podmokłe. W Puszczy Bieniszewskiej są dwa w zasadzie szlaki, takie główne, tak na pierwszy rzut oka, czarny i zielony. Powinniśmy być, albo zaraz dojdziemy do szlaku zielonego. Na razie idziemy tą główną drogą i wydaje mi się, że ona powinna się z tym zielonym szlakiem pokrywać. Już wszystko wiemy. Zielony szlak i czarny szlak jest z drugiej strony, tam, stamtąd przychodzą, a my przybyliśmy stamtąd, od strony tej drogi od Konina. Wyszliśmy na polanę i oczywiście zaczęło wiać.
A jest zielony.
Jest zielony szlak. Yy, Jesteśmy więc na szlaku. Zobaczcie, taki trochę otwarty teren przed samym klasztorem. Poza tym, że już wcześniej był czarny szlak rowerowy. Rowerowe trochę mniej nas interesują, chociaż zawsze staramy się o nich mówić, jakie widzimy. Jest tutaj też szlak zielony, jeden z dwóch szlaków obok czarnego w tej puszczy. Wrócimy tutaj, żeby nim wędrować. Dochodzimy powoli do klasztoru, ale przy samym klasztorze bardzo, bardzo bogata oferta turystyczna. Jak idziecie tym czarnym albo zielonym, no to tu można zdecydowanie odpocząć. Raz, dwa, trzy, cztery ławy, dwie zadaszone i mnóstwo, mnóstwo znaków. Odnieśmy się do mapy. Mamy tutaj oczywiście Konin. Mieliśmy być na Złotej Górze. Tutaj niestety wieża zamknięta, więc jesteśmy tutaj przed Kazimierzem Biskupim w tej właśnie oto Puszczy Bieniszewskiej na terenie leśnictwa Bieniszew. Idziemy zatem, idziemy zatem do klasztoru. Mam nadzieję, że będzie otwarte, chociaż w przypadku klasztorów różnie to bywa. Skrzyżowanie szlaków, jakaś ścieżka dydaktyczna. Tam e, szlak zielony, ledwo, ledwo widoczny na drzewie, ale może tam dalej jest inaczej. Sprawdzimy to przy innej okazji. Niemniej bardzo ciekawy teren, interesujący przyrodniczo. Jest górka z wyraźnym, z wyraźną atrakcją. Pytanie, na ile otwartą. Ten klasztor jest na wyraźnej górce, co teraz widzicie. Podchodzimy tak blisko, jak to będzie możliwe. Plus rezerwat przyrody i plus niewątpliwa atrakcja w postaci tej machiny młyńskiej, którą pokazywaliśmy wcześniej. Jeśli jedziecie przy okazji, wracacie przez Konin, to tuż za Koninem, na północ od Konina, warto się wybrać i to miejsce zobaczyć. A oto i budynek, dzięki któremu w ogóle tutaj zboczyliśmy. Widzieliśmy ją, widzieliśmy ten klasztor z dwiema wieżami z drogi. Dzięki temu, że jest on na górce, no to widać go z daleka. Z miejscem tym wiąże się ciekawa, ale też dramatyczna historia. Powstanie styczniowe. Jest tutaj ta opowieść dobrze dosyć opisana. Te tereny przykonińskie były areną starć powstańców z Rosjanami, a na terenie samego dziedzińca klasztoru śmierć poniosło w drodze egzekucji czterech powstańców styczniowych, a więc mamy rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci, wiek dziewiętnasty. Tutaj były starcia w ramach powstania styczniowego. Ciekawe miejsce, nie wiedziałem o tym, że takie walki tutaj się w tych lasach, w tej puszczy toczyły sto pięćdziesiąt lat temu ponad. Właśnie na dziedzińcu tego klasztoru. Myślę, że dalej już się nie uda wejść. Weszliśmy na samą górę, ponad tym terenem rekreacyjnym, tam w dole, przy tej polanie. Natomiast klasztor, wiadomo, że jest to miejsce bardzo często, bardzo często zamknięte. Już jest jako taki widok stąd. Piękne, piękne tereny z ciekawą i dramatyczną historią w tle. A kolejny film za tydzień, jak zawsze w piątek, po godzinie szesnastej.